Panie, panie. Patrycja wolniej, Pecana wolniej, Punieba. wolniej. Pocana wolniej. Pocana wolniej. Pocana wolniej. Pocana wolniej. Pocana wolniej. Pocana wolniej. Nie uciekamy z rotkiem. Panie Allah. Dobra, jedynka niech stanie tam pod ścianą. Zacznijcie, dobra? Zatrzymajcie się, tam przejdźcie. żeby jedynka stanęła tam no, no. po prawej stronie. Właśnie. Weronika, ty co tak w środku? A ja <laughs> Dobra, i teraz jak mogę prosić każda pojedynczo, pojedynczo tak od tego do ściany, także pojedynczo. Proszę, tak jakbyś do kamery szła. Powolutku, nie spiesz się. I na swoje miejsce. Tu 21 masz? No, bo doszła później. Ale jest jako dwójeczka. Mamy dwie dwójeczki. Dobrze, proszę no, po hmm? mm? Proszę następny. Proszę kolejność? No, chyba nie. No, chyba Byłaś gdzieś? Rok temu u nas. Rok temu, tak? Ale, Ale nie przesuwajcie się, cudne, bo one tam nie mają miejsca, gdzie do siebie. Krok w lewo. Raz, dwa, trzy. tak tamte już biedne pod oknem stoją. Jak tam oni biorączkami, to jak Z <gasiaką>. <grymne> <Zgaszą>. <grymne> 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 何で <laughs> <laughs>

Nie, bo tu kolega chce zabrać na... <grym> co Chce z zrobić się ja o No właśnie, no. Mogę no, sorry, jeszcze raz. Odpięty. Jeszcze raz, <grym> przyło, Jeszcze raz musi przejść. Jeszcze raz. Dziękujemy. No, powolutku. I tutaj trzeba. Magda, wątku. I tak fajnie, tu się pani na chwilę zatrzyma i ten. O, o, o to właśnie mi chodziło. No, tak, wiesz, tak, wiesz, tak. tak, tak. Włącz muzykę, nie? Tak. Włącz muzykę. O, razu jest będzie. No to, co, ale jeszcze raz. Teraz to już zaczęło wyjść. I się tak jak ta pani, żeby tutaj... Tutaj, tu, tu. To... Trzeba zrobić fajne zdjęcie, a tutaj nasze przednie panie uciekło. O, teraz to jest czy inne.

Koleżanka raz pierwszy? Nie. A gdzie była? Na co ciebie? Na co ciebie? Konkordi. <laughs> Ten tatu, tatuaż nas się potem ma. Zakryjemy go? Tak, oczywiście. Dobrze, to jeszcze przejście się tak ma kółeczkę i się przebijacie w pie... Patrzymy się nam, jak przychodzimy koło kamerę. Patrzyj się w kółeczko, patrzymy się można, na kamerę. Można pomachać do kamery. O właśnie. Pewno się dręczamy. To następne, kółko może pomagamy? Pokażę No, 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 no. No, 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 To, Śmiało, to co, dziękujemy. się no, do